Samorządowcy, wszyscy członkowie PiSu i sympatycy. Również chciałabym z tej wyjątkowej okazji, jakim jest to opłatkowe spotkanie, złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia. Z wieloma osobami składałam sobie tutaj życzenia, łamaliśmy się opłatkiem, ale szanowni Państwo, ja rozumiem, że też na pewno dzisiaj wiele osób odczuwa taki smutek, że kończy się Boże Narodzenie. Ale szanowni Państwo, musimy pamiętać, że Boże Narodzenie to nie czas, ani pora. To stan naszego umysłu. Na pewno wielu z Was pamięta o słowach Matki Teresy z Kalkuty, która powiedziała tak. Zawsze, ilekroć uśmiechniesz się do brata i wyciągniesz do niego rękę, jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć zamilkniesz, żeby posłuchać, jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć sprawisz, że Bóg pokocha kogoś przez ciebie, jest Boże Narodzenie. Ja tego właśnie Państwu życzę, żeby nasze serca w tym trudnym okresie, jakim przeżywamy, bo to jest naprawdę trudny, jakiś niebezpieczny okres, okres niepokoju, żeby otworzyły się tak naprawdę na Słowo Boże, które w naszych sercach może wiele zdziałać. I tej łaski Bożej Państwu życzę. A kończę słowami świętego Alberta, brata Alberta. Bądźmy jak chleb, który leży dla wszystkich na stole, z którego każdy, do którego każdy może podejść i ukroić sobie kęs i nakarmić się, jeśli jest głodny. I tego Państwu życzę w kolejnych dniach tego nowego roku. Wszelkiego dobra, dobrych ludzi, dobrych decyzji i zwalczenia wszystkich trudności. Wszystkiego najlepszego.